Zaczynałem praktycznie od zera. Jako młody człowiek wyjechałem za granicę. Z czasem zbudowałem tam dobrze prosperujący biznes. Ale straciłem wszystko, mając na koncie milion marek długu. Dziś już wiem, że problemy są dobre. Oczywiście pod warunkiem, że umiemy wyciągnąć z nich lekcje. Opracowałem też trzynaście nawyków ludzi sukcesu. To właściwie one pomogły mi odbudować nie tylko moje życie, ale także życie tysięcy ludzi. Jako twórca Heksagonu Szczęścia pokazuję, że każdy może zbudować swoją przyszłość na solidnych fundamentach. Jestem mentorem, przedsiębiorcą, autorem książek, mówcą motywacyjnym, współzałożycielem Hexagon Group, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku powołałem do życia nowy zawód – doradcy rozwoju osobistego. Klub pięć pięć pięć, który stworzyłem, codziennie o piątej pięćdziesiąt pięć inspiruje tysiące Polaków, by na drodze zmiany nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Wierzę, że to, jak będzie wyglądało twoje życie, zależy od tego, jakie nawyki wypracujesz dzisiaj. Dlatego działaj teraz. Twoja przyszłość zależy od tego, co zrobisz w tej chwili. Działajmy.